W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku byłem młodym lekarzem na oddziale ratunkowym w sercu Śląska. Moje ręce znały obrażenia, jakie zadaje kopalnia. Znałem pylicę, która zjada płuca, zmiażdżenia od walących się stropów i oparzenia od wybuchów metanu. Myślałem, że widziałem wszystko, co ziemia może zrobić człowiekowi. Aż do tamtej nocy. Nocy, w której przywieziono do nas ocalałych z kopalni węgla kamiennego cień. Z oficjalnego komunikatu wynikało, że to był zwykły zawał. Ale to, co zobaczyłem na ich skórze, nie było zwyczajne. Były to zmiany, jakich nie opisywał żaden podręcznik medycyny. Na pokrytych węglowym pyłem ciałach górników rosło coś, co wyglądało jak grzyb, ale świeciło w ciemności bladym, upiornym, zielonkawym światłem. Tworzyło krystaliczne, niemal fraktalne wzory. Było zimne w dotyku i zdawało się pulsować w powolnym, nieludzkim rytmie. Próbowaliśmy wszystkiego. Antybiotyków, leków przeciwgrzybiczych, sterydów. Nic nie działało. To coś rosło, pożerając ich od środka z przerażającą precyzją. Pamiętam moment, gdy spojrzałem w oczy ordynatora, starszego, doświadczonego lekarza i powiedziałem te słowa: nie możemy im pomóc, to nie są zwykłe obrażenia. W jego oczach nie widziałem sprzeciwu. Widziałem ten sam lęk i bezradność, które czułem ja. Tydzień później wszyscy ocaleni zmarli. Kopalnię Cień zamknięto i zapieczętowano betonem. Sprawę uznano za tragiczny wypadek spowodowany przez niezidentyfikowany, wysoce toksyczny gatunek grzyba kopalnianego. Ale to nie był koniec tej historii. To był dopiero początek, bo grzyby, jak uczą nas w szkole, potrafią przetrwać w uśpieniu przez dziesięciolecia, czekając na odpowiednie warunki. Nie wiedziałem wtedy, że tamtej nocy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku nie byłem świadkiem końca, ale prologu. Nie wiedziałem, że te same, niemożliwe do wyleczenia obrażenia powrócą po latach. I że to ja, stary już lekarz, będę musiał ponownie stanąć twarzą w twarz z czymś, co obudziło się głęboko pod ziemią. Przez ponad ćwierć wieku tamte obrazy prześladowały mnie w snach. Świecące wzory na umierających ciałach, szept jednego z górników o śpiewających kamieniach tuż przed śmiercią i uczucie absolutnej medycznej porażki. Myślałem, że to moja prywatna trauma, zamknięty rozdział w zawodowym życiorysie.
Ale tajemnice pogrzebane głęboko pod ziemią mają to do siebie, że nie zawsze tam pozostają. Czasem znajdują drogę na powierzchnię. Pozwólcie, że opowiem wam historię o tym, co obudziliśmy w głębinach ziemi i o ranach, które nigdy się nie goją, a jedynie czekają na swój czas, by powrócić. Opowiem wam o arogancji, która kazała nam wierzyć, że jesteśmy panami tej planety i o starożytnym życiu, które cierpliwie czekało, by nam przypomnieć, jak bardzo się mylimy. To historia o kopalni Cień i ciemności, którą z niej wydobyliśmy. Był deszczowy listopadowy wieczór tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Szpital tętnił typowym weekendowym chaosem. Nagle przez krótkofalówkę dyspozytora przebił się komunikat. Zawał na poziomie dziewięćset w K W K Cień. Wielu rannych. Przygotujcie się. W ciągu kilku minut nasz mały prowincjonalny S O R zamienił się w pole bitwy. Przygotowaliśmy sale operacyjne, zapasy krwi, respiratory. Spodziewaliśmy się najgorszego. Zmiażdżeń, urazów wewnętrznych, zatrucia tlenkiem węgla. Nie spodziewaliśmy się tego, co nadjechało. Pierwsze karetki przywiozły tych, którzy zginęli na miejscu. Ich ciała były pokryte grubą warstwą czarnego pyłu, ale poza tym nie nosiły śladów typowego zawału. Potem zaczęli zwozić żywych. Było ich pięciu. Wszyscy przytomni, ale w stanie głębokiego szoku. Mieli standardowe obrażenia, złamania, potłuczenia, ale było coś jeszcze. Coś, co sprawiło, że nawet najbardziej doświadczone pielęgniarki cofnęły się z przerażenia. Na ich skórze, na dłoniach, twarzach i klatkach piersiowych rozrastały się te dziwne, krystaliczne struktury. Zaczynały się jako małe, zielonkawe plamki, które w ciągu godzin rozkwitały w skomplikowane, przypominające szron wzory. W przygaszonym świetle korytarza widziałem, jak delikatnie fosforyzują. Były piękne i przerażające jednocześnie. A gdy ich dotykałem przez rękawiczkę, czułem nienaturalny chłód, jakby wysysały ciepło z otoczenia. Górnicy nie potrafili wyjaśnić, co się stało. Mówili o nagłym wstrząsie, o ciemności, a potem o dziwnym, melodyjnym dźwięku, który zdawał się dochodzić z samych skał. Jeden z nich, najmłodszy, majaczył o ścianie, która otworzyła oczy.
Ich stan pogarszał się z minuty na minutę, ale nie w sposób, jakiego byśmy się spodziewali. To nie były objawy sepsy ani niewydolności narządów. To było coś innego, jakby ich ciała były powoli przepisywane na inny, obcy rodzaj biologii. W ciągu dwóch godzin od ich przybycia w szpitalu pojawili się przedstawiciele dyrekcji kopalni i urzędnicy z Wyższego Urzędu Górniczego. Byli też cisi panowie w garniturach, którzy nie przedstawili się, ale ich obecność zamroziła atmosferę. Odizolowali górników, tworząc prowizoryczną kwarantannę. Kazali nam pobrać próbki i wysłać je do specjalistycznego laboratorium w Warszawie, ale czułem, że to tylko gra na czas. Tamtej nocy medycyna skapitulowała. Staliśmy bezradni, obserwując, jak nieznana siła przejmuje kontrolę nad ciałami pacjentów, których mieliśmy ratować. Patrzyłem na monitory, które pokazywały chaos, na mikroskop, pod którym próbka narośli nie przypominała niczego, co znałem, i na przerażone twarze moich kolegów. Wiedziałem, że jesteśmy świadkami czegoś, co wykracza poza naszą wiedzę i że ta noc na zawsze zmieni sposób, w jaki patrzę na rany i choroby. Następne dni były koszmarem. Pięciu ocalałych górników umieszczono w ścisłej kwarantannie. Ich stan był niestabilny. Okresy względnej przytomności przeplatały się z epizodami majaczenia i agresji. Wszyscy opowiadali o tym samym, o śpiewie dochodzącym ze skał i o świetle, które ich dotknęło. Krystaliczne narośle na ich ciałach rozrastały się, tworząc pancerz zimnego, zielonego blasku. Zaczęliśmy tracić ich jednego po drugim. Potajemnie udało mi się zachować jedną z próbek i zbadać ją pod naszym szpitalnym mikroskopem. To, co zobaczyłem, tylko pogłębiło moją dezorientację. To nie była struktura komórkowa. Nie było tam grzybni, bakterii ani wirusów. To była sieć mikroskopijnych, heksagonalnych kryształów, które zdawały się samoorganizować. Były oparte na krzemie, a nie na węglu. To nie było życie, jakie znaliśmy. To było coś fundamentalnie innego. Gdy próbowałem podzielić się moimi odkryciami z komisją, która przyjechała z Warszawy, zostałem wyśmiany. Powiedziano mi, że jestem przemęczonym, młodym lekarzem, który ulega panice. Pokazano mi wstępne wyniki z laboratorium w stolicy, które mówiły o niezwykle agresywnym, zmutowanym szczepie grzyba z rodzaju Aspergillus, przystosowanym do życia w warunkach beztlenowych.
Wiedziałem, że to kłamstwo, ale nie miałem siły przebicia. Czwarty dzień przyniósł śmierć kolejnych dwóch górników. Przed śmiercią obaj doświadczyli gwałtownych halucynacji, krzycząc o oczach w ciemności i mieście zbudowanym z dźwięku. Krystaliczne struktury na ich ciałach po śmierci stwardniały, zamieniając ich w makabryczne, świecące rzeźby. Zrozumiałem, że to nie jest infekcja. To była kolonizacja. Coś, co spało w głębinach, zostało obudzone i szukało nowych nosicieli. Ostatni ocalały, sztygar o nazwisku Nowak, przeżył tydzień. Był najsilniejszy. W chwilach przytomności próbował mi coś przekazać. Mówił o nowym chodniku, który przebili tamtego dnia. O tym, że trafili na pustą przestrzeń, ogromną jaskinię, której nie było na żadnych mapach. Mówił, że ściany tej jaskini były pokryte tymi samymi świecącymi kryształami. Dotknęliśmy ich, wyszeptał. Chcieliśmy je zabrać. Były piękne i śpiewały do nas. Zmarł tej samej nocy. Po śmierci ostatniego górnika sprawa została oficjalnie zamknięta. Kopalnię zalano betonem. Komisja wydała ostateczny raport, w którym winą obarczono nieprzewidywalne i unikalne zagrożenie biologiczne. Ale ja wiedziałem, że to tylko część prawdy. Prawdziwa tajemnica nie leżała w tym, co zabiło górników, ale w tym, co znaleźli. I w tym, dlaczego ktoś tak bardzo chciał, aby ta tajemnica została pogrzebana razem z nimi. Po tragedii w kopalni Cień życie w regionie powoli wracało do pozornej normalności. Rodziny ofiar otrzymały wysokie odszkodowania od prywatnej spółki, która była właścicielem kopalni. Pieniądze miały kupić ich milczenie. Większość z nich w ciągu kilku lat wyprowadziła się, chcąc uciec od bolesnych wspomnień. Miasteczko opustoszało, a nad okolicą zawisła niewidzialna chmura strachu. Kopalnia Cień została otoczona wysokim murem i oznaczona jako teren skażony biologicznie, wstęp surowo wzbroniony. Stała się lokalnym straszakiem, miejscem, o którym opowiadano mroczne legendy. Nikt nie ośmielał się zbliżać. Spółka górnicza, która nią zarządzała, rok po incydencie ogłosiła upadłość i została wchłonięta przez zagraniczny holding o nieprzejrzystej strukturze własnościowej. Wszystkie dokumenty dotyczące kopalni zniknęły. Ja również musiałem zapłacić cenę za swoją wiedzę. Zostałem wezwany na rozmowę do Urzędu Ochrony Państwa. Podpisano ze mną dokument o zachowaniu tajemnicy służbowej, grożąc konsekwencjami prawnymi za ujawnienie jakichkolwiek szczegółów sprawy. Moja potajemnie zachowana próbka uległa degradacji. Kryształy rozpadły się w bezużyteczny pył.
Nie miałem żadnych dowodów, tylko wspomnienia i notatki, które nikogo nie interesowały. Frustracja i poczucie bezsilności pchnęły mnie w nowym kierunku. Zrezygnowałem z pracy na SOR-ze i zrobiłem specjalizację z chorób zakaźnych i epidemiologii. Chciałem zrozumieć. Chciałem być przygotowany, jeśli coś podobnego kiedykolwiek się powtórzy. Stałem się ekspertem od rzadkich patogenów i zagrożeń biologicznych, ale w głębi duszy wiedziałem, że to, z czym miałem do czynienia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, nie było zwykłym patogenem. Lata mijały, ożeniłem się, wychowałem dzieci, moja kariera nabrała rozpędu. Zostałem profesorem, szanowanym specjalistą. Ale wspomnienie świecących ran i szeptów umierających górników nigdy mnie nie opuściło. Było jak drzazga pod paznokciem duszy, niewidoczna dla innych, ale stale przypominająca o swoim istnieniu. Było moim osobistym, zapieczętowanym mrokiem. Czasem, przeglądając naukowe publikacje, szukałem wzmianek o krzemowych formach życia, o organizmach krystalicznych, o bioluminescencji w ekstremalnych warunkach. Ale nic nie pasowało do tego, co widziałem. Tajemnica kopalni Cień wydawała się być unikalna w skali świata i z każdym rokiem coraz bardziej godziłem się z myślą, że zabiorę ją ze sobą do grobu. Nie wiedziałem, jak bardzo się mylę. Jest rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Jestem na emeryturze, ale wciąż prowadzę wykłady na Uniwersytecie Medycznym. Pewnego dnia odbieram telefon. Dzwoni młoda lekarka z mojego starego szpitala na Śląsku. Jest przestraszona. Mówi, że ma na oddziale dwójkę dzieci z pobliskiej wioski z dziwnymi zmianami skórnymi. Opisuje je. Mówi o krystalicznych, fosforyzujących wzorach, o nienaturalnym chłodzie skóry, o tym, że żadne leczenie nie działa. Serce zamiera mi w piersi. Po dwudziestu ośmiu latach koszmar powrócił. Pytam ją, skąd są dzieci. Odpowiada, że z małej osady położonej niecałe dwa kilometry od terenu starej, zamkniętej kopalni Cień. Pytam, czy bawiły się w okolicy. Odpowiada, że tak. Bawiły się nad strumieniem, który wypływa z lasu otaczającego kopalnię. Zrozumiałem. Pieczęć puściła. Wsiadłem w samochód i pojechałem na Śląsk. Gdy zobaczyłem te dzieci, poczułem ten sam chłód, co w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku.
Obrażenia były identyczne, te same fraktalne wzory, ten sam upiorny zielony blask, ale tym razem byłem kimś innym. Nie byłem już młodym, zastraszonym lekarzem. Byłem profesorem z autorytetem i wiedzą. I tym razem nie zamierzałem milczeć. Zawiadomiłem odpowiednie służby, powołując się na moje doświadczenie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Początkowo mnie zbywano, ale gdy pokazałem im moje stare, potajemnie przechowywane notatki i zdjęcia, zrozumieli, że to nie jest zwykła choroba. Ruszyła machina. Powołano zespół kryzysowy. Teren wokół kopalni został zamknięty, tym razem przez wojsko. Zaczęto badać wodę, glebę, powietrze. Okazało się, że przez lata betonowe pieczęcie w głównym szybie kopalni uległy erozji. Woda gruntowa zaczęła przesiąkać do niższych poziomów, a następnie wypływać na powierzchnię przez sieć małych, podziemnych strumieni. Woda była skażona. Niosła ze sobą uśpione od lat spory, mikroskopijne kryształki, które tylko czekały na kontakt z organicznym życiem, by znów zacząć rosnąć. Tym razem mieliśmy technologię, której brakowało nam w latach dziewięćdziesiątych. Sekwencjonowanie genetyczne, mikroskopia elektronowa, analiza spektralna. Wyniki badań potwierdziły moje najgorsze obawy. To nie był grzyb, to nie była bakteria. To była forma życia oparta na krzemie, która metabolizowała minerały i komunikowała się za pomocą rezonansu kwantowego i emisji światła. To było coś, co nie powinno istnieć na tej planecie, albo istniało na długo przed nami. Nowe śledztwo, prowadzone pod presją mediów i opinii publicznej, było o wiele bardziej wnikliwe niż to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Śledczy dotarli do dokumentów, które miały na zawsze pozostać ukryte. Znaleziono prywatny dziennik Sztygara Nowaka, tego, który przeżył najdłużej. Został on zabrany z jego szafki przez dyrekcję kopalni tuż po wypadku i schowany. Jego córka przechowała kopię, którą jej przekazał na kilka dni przed tragedią. Dziennik Nowaka był kroniką odkrycia i katastrofy. Opisywał w nim, jak jego brygada, pracując na nowym, rekordowo głębokim poziomie dziewięćset metrów, przebiła się do gigantycznej, naturalnej jaskini. Nie była to zwykła, pusta przestrzeń. Była to geoda wielkości katedry, której ściany w całości pokryte były pulsującymi, świecącymi kryształami. Nowak opisał wszechogarniający, niski, melodyjny dźwięk, który zdawał się uspokajać i hipnotyzować górników.
Zapisał, że dyrekcja kopalni, poinformowana o odkryciu, natychmiast utajniła sprawę. Sprowadzono zespół konsultantów z zagranicy, którzy zaczęli badać kryształy. Nowak podejrzewał, że firma zdała sobie sprawę, że natrafiła na coś o niewyobrażalnej wartości, być może nowe, rewolucyjne źródło energii. Nakazano jego brygadzie rozpoczęcie próbnego wydobycia. To był początek końca. W dniu zawału, podczas próby odłupania jednego z większych kryształów, doszło do gwałtownej reakcji. Dziennik opisywał oślepiający błysk zielonego światła i falę zimna, która przetoczyła się przez jaskinię. Kryształy na ścianach zaczęły pulsować szybciej, a śpiew zamienił się w ogłuszający, bolesny pisk. Wtedy właśnie nastąpił zawał. Ale Nowak pisał, że to nie był zawał, to była kontrolowana eksplozja. Ktoś wysadził wejście do chodnika, grzebiąc ich żywcem. Jego ostatni wpis, napisany w ciemności przy świetle górniczej lampki, był rozdzierający. Zapieczętowali nas. Wiedzieli, że jesteśmy skażeni. To coś, to wchodzi w nas. Widzę, jak rośnie na moich rękach. Zimne światło śpiewa w mojej głowie. To nie jest śmierć, to zmiana. Boże, wybacz nam. Obudziliśmy coś, co powinno spać na wieki. Dziennik Nowaka był dowodem na morderstwo i świadome zatuszowanie prawdy. Te rewelacje wstrząsnęły krajem. Okazało się, że holding, który przejął kopalnię, był powiązany z tymi samymi ludźmi, którzy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku nadzorowali jej zamknięcie. Oni wiedzieli. Przez cały ten czas wiedzieli, co kryje się w zapieczętowanej ciemności. Czekali, aż technologia pozwoli im to bezpiecznie wydobyć. A teraz, przez ich chciwość i przypadek, koszmar powrócił na powierzchnię. Dziennik Sztygara Nowaka stał się kamieniem węgielnym nowego śledztwa. Każde słowo, każdy szkic rzucił nowe światło na wydarzenia z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Nowak, doświadczony górnik z inżynierskim zacięciem, opisywał kryształy w sposób niezwykle precyzyjny. Notował, jak reagowały na różne częstotliwości dźwięku, jak ich światło zmieniało intensywność w zależności od obecności materii organicznej. To nie były zwykłe minerały. To był ekosystem. Opisał, jak pierwsi górnicy, którzy dotknęli kryształów bez zabezpieczenia, doświadczali euforii. Mówili o uczuciu jedności z ziemią.
Ale po kilku godzinach pojawiały się pierwsze objawy. Dreszcze, halucynacje słuchowe, a potem pierwsze, małe, świecące plamki na skórze. Nowak zrozumiał zagrożenie. Zrozumiał, że mają do czynienia z formą życia, która postrzegała ich jako idealne podłoże do rozwoju. Jego zapiski ujawniły nazwiska konsultantów przysłanych przez zarząd. Byli to biofizycy i geolodzy powiązani z prywatną korporacją zbrojeniową. Oni nie badali kryształów pod kątem energii. Badali ich potencjał jako broni biologicznej. Chcieli posiąść zdolność do kolonizowania i neutralizowania celów organicznych. To, co dla Nowaka i jego ludzi było cudem natury, dla nich było tylko kolejnym zasobem do wykorzystania. Decyzja o wysadzeniu chodnika została podjęta, gdy jeden ze skażonych górników w stanie psychozy zaatakował konsultantów. Władze spółki zdały sobie sprawę, że sytuacja wymyka się spod kontroli. Nie mogli pozwolić, by skażeni górnicy wydostali się na powierzchnię. Nie mogli też pozwolić, by świat dowiedział się o ich odkryciu. Najprostszym rozwiązaniem było poświęcenie całej załogi i zapieczętowanie problemu głęboko pod ziemią. Dziennik zawierał również mapy. Nowak, podejrzewając najgorsze, naszkicował dokładne położenie jaskini oraz alternatywne stare szyby wentylacyjne, o których wiedzieli tylko starzy górnicy. To właśnie przez jeden z tych zapomnianych szybów, uszkodzony przez dziesięciolecia erozji, skażona woda znalazła ujście na powierzchnię. To był jego ostatni, pośmiertny dar, klucz do zrozumienia, jak powstrzymać zarazę. Lektura tego dziennika była dla mnie wstrząsającym doświadczeniem. Przez lata myślałem o Nowaku i jego ludziach jak o ofiarach, ale oni byli kimś więcej. Byli odkrywcami, pierwszymi ludźmi, którzy stanęli twarzą w twarz z fundamentalnie obcą formą życia. I zapłacili za to najwyższą cenę, zdradzeni przez tych, dla których pracowali. Ich szepty o śpiewających kamieniach nie były majaczeniem. Były próbą opisu czegoś, na co my nie mieliśmy jeszcze słów. Prawda, która wypłynęła na jaw, była gorsza niż najmroczniejsze legendy krążące o kopalni Cień. To nie była historia o wypadku, ale o chciwości, morderstwie na masową skalę i korporacyjnym spisku, który trwał przez dekady. Międzynarodowy holding, który był właścicielem kopalni, został postawiony w stan oskarżenia.
Jego zarząd, w tym niektórzy z tych samych ludzi, którzy podejmowali decyzje w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, stanął przed sądem. Okazało się, że korporacja nie tylko wiedziała o istnieniu jaskini, ale przez ostatnie lata potajemnie finansowała badania nad sposobami bezpiecznego wydobycia kryształów. Planowali wrócić do kopalni Cień. Wyciek, który spowodował nową falę zachorowań, pokrzyżował im plany, ujawniając ich tajemnice światu. Ich żniwa cienia zakończyły się, zanim na dobre się zaczęły. Tymczasem na ziemi trwała walka. Dzieci, które pierwsze uległy skażeniu, zostały objęte nowatorską terapią, opracowaną na podstawie moich starych notatek i nowych badań. Nie mogliśmy zniszczyć krystalicznej struktury bez zabijania nosiciela, ale nauczyliśmy się spowalniać jej wzrost za pomocą rezonansu dźwiękowego o określonej częstotliwości, odwracając proces, który Nowak opisał jako śpiew kamieni. To nie było lekarstwo. To była forma rozejmu. Obszar wokół kopalni został ogłoszony strefą zamkniętą o najwyższym stopniu zagrożenia biologicznego. Wojsko i naukowcy z całego świata pracowali nad trwałym zabezpieczeniem terenu. Jaskinia na poziomie dziewięćset, nazwana przez media Geodą Nowaka, stała się najpilniej strzeżonym i jednocześnie najniebezpieczniejszym miejscem na Ziemi. Cudem i przekleństwem natury, które ludzkość obudziła ze snu. Moja rola w tej historii dobiegła końca. Moje notatki, kiedyś dowód mojej porażki, stały się podstawą do zrozumienia i walki z zagrożeniem. Zeznawałem w procesach, konsultowałem zespoły naukowe, ale w głębi duszy czułem przede wszystkim ogromny smutek. Smutek z powodu straconych żyć, zmarnowanych lat i prawdy, która kosztowała tak wiele. W końcu zrozumiałem, co widziałem tamtej nocy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. To nie były po prostu obrażenia. To był proces terraformowania w mikroskali. Obca forma życia, napotkawszy idealne organiczne podłoże, zaczęła przekształcać je na swoje podobieństwo. My, lekarze, próbowaliśmy leczyć coś, co z biologicznego punktu widzenia nie było chorobą, a jedynie ekspansją. Byliśmy jak mrówki próbujące powstrzymać powódź za pomocą liści. Dziś, gdy patrzę na ogrodzony, strzeżony teren dawnej kopalni Cień, Nie widzę już tylko miejsca tragedii. Widzę pomnik. Pomnik ludzkiej pychy i nieskończonej obcej cierpliwości natury. To coś, co spało pod naszymi stopami przez eony, nie miało złych zamiarów. Po prostu istniało. To my, w naszej nieustannej pogoni za bogactwem i władzą, naruszyliśmy jego spokój i musieliśmy ponieść tego konsekwencje. Dzieci, które zachorowały jako drugie, przeżyły. Żyją z uśpioną, krystaliczną strukturą w swoich ciałach, poddawane regularnym terapiom dźwiękowym. Są żywym dowodem na istnienie innego rodzaju życia. Noszą w sobie blizny, które są jednocześnie ostrzeżeniem i cudem. A ja, stary lekarz, nauczyłem się w końcu najważniejszej lekcji. Nie każdą chorobę da się wyleczyć. Czasem jedyne, co możemy zrobić, to zrozumieć i nauczyć się z nią współistnieć. Procesy sądowe zakończyły się surowymi wyrokami. Sprawiedliwości stało się zadość, przynajmniej w ludzkim wymiarze. Ale żadna kara nie cofnie tego, co się stało. Na cmentarzu w pobliskim miasteczku, obok grobów górników z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, postawiono tablicę pamiątkową. Nie ma na niej słów o wypadku. Jest tylko cytat z ostatniego wpisu w dzienniku Sztygara Nowaka. Obudziliśmy coś, co powinno spać na wieki. Moja historia dobiega końca. Historia o obrażeniach, których nie potrafiłem zrozumieć, a które wróciły, by domagać się prawdy. Nauczyła mnie pokory wobec sił, których nie pojmujemy. Nauczyła mnie, że najgłębsze ciemności nie kryją się w kopalniach, ale w ludzkich sercach, w chciwości, która jest w stanie poświęcić wszystko dla zysku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku powiedziałem, nie możemy pomóc. Myliłem się. Mogliśmy, mogliśmy słuchać. Ziemia próbowała nas ostrzec szeptem umierających górników, a my przez prawie trzydzieści lat myśleliśmy, że to tylko echo tragedii. A to była lekcja. Lekcja cierpliwości, której udzieliło nam życie starsze niż samo człowieczeństwo. I mam tylko nadzieję, że jako gatunek w końcu zaczęliśmy ją odrabiać.